Hej, hej kochani, Krzysztof Adach z tej strony, witam Was serdecznie. Krótki filmik. Po ostatnio nagranym moim materiale dostałem e, kilka pytań typu o czym mówię, co to jest tajemniczy M A P. Faktycznie jestem winny wyjaśnienia, więc już Wam tutaj tłumaczę. M A P to jest skrót od MyAdvertisingPays, czyli platformy reklamowej. Platforma, która jak wiele platform zarabia właśnie między innymi na reklamach, ale nie tylko. Są jeszcze inne czynniki, które powodują, że platforma zarabia pieniądze. Może na dzień dzisiejszy o tym nie będę mówił, bo od tego są właśnie nasze spotkania w internecie, tak zwane webinary, na których gorąco Cię zapraszam. Link do takiego webinaru, jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, pozostawiam powyżej. Platforma reklamowa zarabia na reklamach. Masz najlepszy dowód reklamy w telewizji, w, w radio, gdzie ludzie, zobaczywszy jakiś tam produkt, myślą, no okej, skoro reklamują, to może to jest dobre. Idę do sklepu, idę do apteki, kupuję ten produkt, sprawdzam go. Podobnie działa MyAdvertisingPays, chodzi o wywołanie ruchu na stronach internetowych, ponieważ internet jest właśnie dzisiaj tym czynnikiem takim bardzo nowoczesnym, czynnikiem, który określany jest, że w przeciągu kilku najbliższych lat nawet reklama w internecie będzie miała większą skuteczność niż w mediach innych. Oczywiście reklamy są wyświetlane również na Google, na Facebooku. Sami możecie przecież tego, to, tego doświadczyć, bo i sami też pewnie reklamujecie się i wiecie dobrze, że te produkty są kupowane przez innych. Tak działa reklama po prostu. MyAdvertisingPays różni się tylko tym od innych platform reklamowych, że w pierwszej kolejności dzieli się zyskami z uczestnikami. Czyli najpierw Tobie, dlatego że jesteś uczestnikiem, a później to, co zostanie, dzielone jest na potrzeby MyAdvertisingPays i to jest taka innowacja. Mnie oczywiście możesz nie wierzyć, ja tak samo jak każdy jeden, który, każdy jeden uczestnik, który rozpoczął współpracę z MyAdvertisingPays, pewnie miał jakieś tam wątpliwości, pewnie zastanawiał się, czy warto, liczył, kalkulował i jeżeli mnie nie wierzysz, możesz zapytać tych ludzi, którzy dzisiaj już są dłużej ode mnie w platformie uczestnikami, zarabiają bardzo dobre pieniądze. Ich możesz zapytać, czy mieli jakieś wątpliwości, kiedy przystępowali do tej platformy. Ich możesz zapytać, czy dzisiaj zarabiają pieniądze, czy są zadowoleni. I myślę, że odpowiedź będzie jednoznaczna. To samo ja zrobiłem, zanim przystąpiłem do tej platformy. Właśnie prowadziłem takie wywiady, pytałem się, zadawałem różnego rodzaju pytania. Dziś wiem, że niektóre pytania były troszeczkę takie infantylne.
które, o pytania może retoryczne, które dawały sam, samu, samemu sobie dawałem odpowiedź po prostu, i, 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 ale chciałem po prostu sprawdzić, e, chciałem porozmawiać z tymi ludźmi i tak samo ty możesz. E, spotkania informacyjne na temat tej platformy cyklicznie odbywają się co tydzień, są webinary, pozostawiam Ci tutaj link powyżej tego filmiku, możesz e, sprawdzić sam, możesz zapisać się na takie spotkanie, ono nie trwa długo, około godziny, dowiesz się wszystkiego. Dlaczego MyAdvertisingPays? Dlatego, że MyAdvertisingPays czyni ludzi wolnych, czyli ludzi wolnych finansowo. Tak jak powiedziałem ostatnio w poprzednim materiale, człowiek nie może być szczęśliwy, jeżeli nie jest wolny. Pytanie powstaje takie, na co my liczymy w tej chwili w, w świecie przemian, w świecie, kiedy piszą oficjalnie o tym, że kiedy dożyjemy wieku emerytalnego, będziemy mieli bardzo małe pieniądze. W ogóle nie wiem, czy to będą pieniądze, no już nie mówmy godne, ale, ale pieniądze, które zapewnią nam przeżycie, czyli powiedzmy starczy nam na jakieś tam bardzo marne jedzenie, nie wiem, czy nawet na opłaty by starczyło. I to spowodowało, że zacząłem troszeczkę inaczej myśleć. Zadawałem też różnego rodzaju pytania typu, a co będzie jak, a co będzie jak nie zarobię, a co będzie jak ta platforma zniknie i tak dalej. I tak dalej. I to, to, to było błędne myślenie. Przeczytałem książkę, którą Tobie polecam. W poprzednich materiałach pokazywałem, ale pokażę, pokażę jeszcze raz. Książka Harva Ekera, Bogaty albo biedny, po prostu różni mentalnie. Ta książka zmienia myślenie. Ta książka zmienia myślenie, dlatego że zaczynasz pytać, ile ja mogę zarobić. Ludzie, którzy zarabiają bardzo duże pieniądze, zawsze pytają się, ile mogę na tym zarobić, ile mogę stracić. My jesteśmy, znaczy ja jeszcze w tej chwili już jestem na tym etapie, zmieniam to, co, co, czego się nauczyłem, ale jesteśmy w dziewięćdziesięciu procentach na etapie, gdzie pytamy się, ile możemy stracić. I to jest błąd, dlatego dalej mamy jak mamy, czyli mówiąc na wprost, nie mamy tylu pieniędzy, ile byśmy chcieli. Pomyśl o tym, bo to jest warto. Warto jest zastanowić się nad tym, co będziesz dalej robił. Jeżeli jesteś w przedziale wiekowym dwadzieścia czterdzieści lat, to masz dużo czasu przed sobą do wieku emerytalnego, ale czy uważasz, że praca, którą masz, być może w firmie, być może w korporacji, i to, co dajesz z siebie i oddajesz tej korporacji i firmie, czy jest należycie wynagradzana. Czy uważasz tak jak wielu ludzi, że trzeba się urobić, w cudzysłowie oczywiście, po pachy, żeby zarobić pieniądze, czy może jesteś warty tego, żeby zarabiać te pieniądze zupełnie inaczej? A jest możliwe zarabianie inaczej, bo sam tego doświadczyłem. Jeżeli chcesz, możemy porozmawiać na ten temat. Jeżeli chcesz, przystąp do tego, do tej platformy, do osoby, która pokazała Ci to wideo. Zastanów się nad osobą, jak tu mówił kolega mój z MyAdvertisingPays, który dzisiaj jest już diamentem, Marek Wędrejski. Trzeba się głęboko zastanowić nad tym, kto ma być Twoją osobą prowadzącą, ponieważ wydaje się ten biznes prosty, bo on jest prosty, ale trzeba wybrać osobę, która poprowadzi Cię przez cały ten proces, wyjaśni Ci zasady działania tej platformy, wyjaśni Ci, jak platforma działa, na czym możesz zarabiać. Kolejne pytanie, które pojawiło się, to czy muszę pozyskiwać ludzi, bo od razu kojarzymy to z tym, jeżeli gdzieś tam pojawia się jakaś w internecie zajawka na temat zarobku, to od razu pytamy się, a czy muszę rekrutować, czy muszę znajdować partnerów do tego biznesu. Więc odpowiadam do MyAdvertisingPays, nie musisz rekrutować, nie musisz znajdować partnerów, aczkolwiek jeżeli ich znajdziesz, to, to jeszcze lepiej dla Ciebie. Natomiast możesz działać samoistnie, platforma jest tak zbudowana, że pracujesz Ty sam, a Twoja praca to jest po prostu wywołanie ruchu na stronie internetowej. Wywołanie ruchu to tak dumnie brzmi, a robi się to jednym przyciskiem i robisz to w dziesięć piętnaście minut dziennie. Poza tym, kiedy odpoczywasz, kiedy śpisz, kiedy jesteś na urlopie, to zarabiasz pieniądze co dwadzieścia minut. Myślę, że jest to warte zainteresowania. Błąd popełniają ci, którzy nie chcą spróbować. Ja zacząłem tą współpracę z MyAdvertisingPays w ten sposób, że przeszedłem proces rejestracji, zarejestrowałem się i otworzyłem konto tak zwane trial. To konto jest dostępne przez trzydzieści dni. Przez trzydzieści dni możesz zapoznać się z platformą, zobaczyć, jak ona działa, funkcjonuje. Najwyżej e, możesz kupić sobie jedną paczkę reklamową, która wiele nie kosztuje, zobaczyć, jak po prostu mm, platforma nalicza Ci pieniądze. Właśnie wtedy, kiedy Ciebie nie ma na internecie, te pieniądze cały czas pracują. Zastanów się nad tym, a jeżeli jesteś w przedziale czterdzieści i więcej, no to już niewiele masz do emerytury. I zastanów się, popatrz na to, co się dzieje wokoło, jakie są zmiany, jakie przemiany następują nie tylko w Polsce, bo i w świecie.
I mówi się oficjalnie o tym, że emerytur nie będzie. Chodzi tutaj oczywiście o pojęcie emerytur godnych. Dostaniesz po przepracowaniu czterdziestu, może więcej lat marne grosze, za które nie wiem, czy będziesz w stanie przeżyć. To jest czymś, co spowodowało moje myślenie i myślę, że sądzę, że Ty tak samo powinieneś się głęboko nad tym zastanowić. Trzecie takie pytania, które padają po moich materiałach, to no tak, to jest fajne, to, to wszystko ok, tylko skąd wziąć pieniądze? Więc właśnie tutaj znowu powracam do tej książki. To jest po prostu sposób myślenia. Sposób myślenia, jeżeli go nie zmienisz, to nigdy pieniędzy nie będziesz miał. Jeżeli popatrzysz inaczej, jeżeli otworzysz się na zmiany, jeżeli przyjmiesz pewne rzeczy do siebie i powiesz już dość, tyle lat pracowałem, czy pracuję i nic z tego nie mam, to myślę, że dojdziesz sam do wniosku, że warto spróbować. A trzeba zrobić po prostu tylko jeden krok, przejść ten proces rejestracji do MyAdvertisingPays. Jak funkcjonuje platforma? Zapraszam Cię jeszcze raz na webinar. Polecam gorąco, prowadzą go ludzie, którzy właśnie już osiągnęli ten najwyższy poziom w platformie reklamowej i osiągnęli go nie dlatego, że było jakieś widzimisię, tylko po prostu osiągnęli to ciężką pracą, wysiłkiem własnym, ale przede wszystkim osiągnęli ten poziom wiarą. Wiarą. Jeżeli będziesz wierzył w to, co robisz, to wszystko pójdzie tak jak z płatka, dlatego że cała energia będzie działać i pracować dla Ciebie. Pozdrawiam Cię serdecznie, yy, namawiam Cię gorąco do yy, spróbowania, zrobienia tego pierwszego kroku. Jeżeli zrobisz ten pierwszy krok, gwarantuję Ci, że później to już będzie po prostu się kręcić na zasadzie jak kula śnieżna puszczona raz, toczy się i nabiera coraz większych rozmiarów. Życzę Ci miłego dnia, miłego wieczoru. Nie wiem, kiedy będziesz oglądał ten materiał i zapraszam Cię gorąco na webinar. A jeżeli masz wątpliwości, zapytaj tych, o których tutaj mówię powyżej. Zapytaj ich, czy oni są zadowoleni z tego, że przystąpili do MyAdvertisingPays. Ja znam odpowiedź, a Ty może poznasz. Trzymaj się, cześć.